Julian Tuwim. Ptasie Radio. Halo, halo, tutaj Ptasie Radio w Brzozowym Gaju. Nadajemy audycję z ptasiego kraju. Proszę, niech każdy nastawi aparat, bo sfrunęły się ptaszki do odbycia narad. Po pierwsze w sprawie, co świtem piszczy w trawie. Po drugie, gdzie się ukrywa echo w lesie. Po trzecie, kto się ma pierwszy kąpać w rosie. Po czwarte, jak poznać, kto ptak, a kto nie ptak. A po piąte przez dziesiąte będą ćwierkać, świstać, kwilić, piptilitać i pimpilić ptaszki następujące. Słowik, wróbel, kos, jaskółka, kogut, dzięcioł, gil, kukułka, szczygieł, sowa, kruk, czubatka, drozd, sikorka i dzierlatka, kaczka, gąska, jemiołuszka, dudek, trznadel, pośmieciuszka, wilga, zięba, bocian, szpak oraz każdy inny ptak. Pierwszy słowik zaczął tak. Halo, o halo, lo, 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 tu, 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 radio, radio, dio, io, io, tio, trio, krututu, lululu, pio, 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 lo, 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 plo, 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 halo. Na to wróbel zaterlikał. Cóż to znowu za muzyka? Muszę zajrzeć do słownika, by zrozumieć śpiew słowika. Ćwir, ćwir, świrk, świr, świr, ćwirk. Tu nie teatr, ani cyrk. Patrzcie go, nastroszył piórka. Daje koncert jak kiepurka. Dość tych arii, dość tych liryk. Ćwir, ćwir, czyryk, czyr, czyr, ćwiryk. I tak zaczął ćwirzyć, ćwirkać, ćwierkać, czyrkać, czyrikać, że aż kogut na patyku zapiał gniewnie. Kukuryku! Jak usłyszy, to kukułka wrzaśnie. A to co za spółka? Kukuryku, kukuryku, nie pozwalam rozbójniku. Bierz co chcesz, bo ja nie skąpię, ale kuku nie ustąpię. Ryku, choć do jutra skrzecz, ale kuku moja rzecz, zakukała. Kuku, kuku, na to dzięcioł. Stuku, puku, czajka woła. Czyjaś ty, czyjaś? Byłaś gdzie? Piłaś co? Piłaś, to wyłaś? Przepióreczka. Chodź tu, chodź tu, pójdź tu, masz co? Daj mi, rzuć tu, rzuć tu. I od razu wszystkie ptaki w szczebiot, w świergot, w zgiełk otaki. Daj tu, rzuć tu, co masz, wiórek, piórko, sianko, korek, sznurek, pójdź tu, rzuć tu, ja ćwierć i ty ćwierć, lepię gniazdko, przylep to przytwierdź, widzisz go? Nie dam ci, moje, czyje, gniazdko ci wije, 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 nie dasz mi, jakiś ty, wstydź się, wstydź się. I wszystkie ptaki zaczęły bić się. Przyfrunęła ptasia milicja i tak się skończyła ta leśna audycja.